Siemanko, jestem MrBirut, to jest kolejny odcinek z... Znaczy pierwszy odcinek w sumie z Hide and Seeka. I będzie też nowa seria na moim kanale, która będzie nazywać się losowe minigierki, coś takiego. I będziemy po prostu wybrać jakieś losowe minigierki będziemy mieć i będziemy w nie grać, tak? Załóżmy wybrać sobie jakąś losową, naprawdę losową minigierkę i po prostu w nią sobie gramy. No i pierwszą taką losową minigierką jest Hide and Seek na serwerze Mineplex. No. I tyle. No i ciśniemy sobie. Jest ze mną mój brat. Pierwszą rękę będę grał ja, drugą będzie grał właśnie on. Także wydaje mi się, że spodoba wam się taka opcja i no. I że będziecie chcieli więcej takich odcinków. Oczywiście muzyczka w tle jest, więc wiecie, no. I możecie zostawić już na początku łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej w sumie takich odcinków losowych minigierek, jeszcze nie wiem, jak to będzie się do końca nazywało, ale coś takiego. Okej, no to my już mamy miejsce, więc jest dobrze. No. I jedziemy. Mamy, w ogóle mam klasę Shocking Hider, więc fajnie. No tam jest ziomek jakiś. No nie trafiłem, ale dobra. Dobrze, poszukajmy jeszcze kogoś tutaj. O. To jest doniczka. No nie. Dobra. W sumie jest tylko 5 hunterów, a tutaj tylko jeden przychodził, więc powinno być na razie easy.
Coś chowanego.
Ups, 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 ups. Dobra, dostał, nice. Chyba. Podgłośnię sobie. Albo nie wiem, to muzyka jest lepiej, nie? Dobra, nice. O.
On może do ciebie wejść.
Wejdzie tu?
No.
Wszedł, kurde. Dobra, musimy się gdzieś schować, ludziska.
I też może cię ścielić, tak.
A chyba klasy nie wybrałem, wiecie co? Bo tak jakoś tak chyba coś nie za bardzo działa.
Dobra. Jakieś tak, nie wiem, mam wrażenie, że coś jest nie tak z nią. On chyba nas nie widzi, kolega. F5 sobie włączę. No, nie goni nas nawet. To dobrze jest. Oczywiście zdobywamy sobie tutaj punkty XP, znaczy gemsy. W tym serwerze to się inaczej nazywa. Przyzwyczajenie do Verteza. <laughs> O, tam jest ten ziomuś, co nas gonił. Ale nie znalazł nas, więc bez problemu. Mamy 3 minuty, Igor, jeszcze, więc no. Więc no mało.
Więc mało czy dużo?
Powinniśmy to wygrać. No. No i w sumie wiecie, tak to trochę punktów XP przybędzie, jakaś nowa klasa może. Na jakąś nową klasę, rzecz się uda nazbierać i będzie dobrze, bo... O, tam jest kolega ziomek nasz jakiś tam. Dobra. Schowajmy się tutaj teraz, raczej nas tutaj nie znajdzie. Aj, nie dostał.
Chyba.
Pójdźmy teraz tu. Nie, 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 nie. Dobra, doskoczyłem. Tutaj też. Dobra. Taki parkour na drzewach. Assassin. Dobra.
Ale nie, ale zauważyłem takie doniczkę na
O Jezu, to jest ślepy jest chyba. O.
On cię widzi.
O, o, o. Kurczę. <laughs> Będziemy się tak bawić z nim. Gdzie on jest?
Może tak skoczysz na niego?
No, myślę, że tam jestem. Ale mnie tam nie ma.
Mogę.
Nie dostał. No, mam żelazną siekierkę. <laughs> Gościu ślepy jest.
Dobrze, że nie ma tego, no.
Ale on nie ma, bo ja mam klasę, jakąś Shocking Hide, myślałem, że to będzie jakoś... Chodź bliżej, Igor, żeby ci było widać. Jakoś ten... Myślałem, że to będzie jakieś, nie wiem, podwójne strzały będą latać. Już widziałem takie klasy. O, diaksowa siekierka. Może uda nam się nawet zabić tego ziomeczka. Czemu on nie dostaje? O, doniczka piekła na niego. Dobra, nice. Brawo. Good job. O, tam jest jakiś...
Którego nie trafisz.
Aha, mu się chyba drzewo pomyliło, on mnie nadal szuka. Został.
Takie nubki trochę te ziomeczki. Dobra. Właśnie powinno być coś takiego, bo ja mam klasę Shocking Hider i chyba żadnej tutaj umiejętności jakiejś specjalnej nie widzę. No zbroi nie ma, no to...
No i szybkość.
No szybkość każdy hider ma. Bo trochę byłby bez szans jakby ten.
A czemu nie masz zbroi?
No bo to jest hider. Hiderzy nie mają. To byłoby zbyt OP, bo nie dość, żeby się chowali, to jeszcze mogliby się dobrze bronić. Dobra.
A jak oni mają taką moc?
No ale słaby są.
A jak oni mają taką moc, że mogą?
5 hunterów cały czas.
O, parkour! W suficie. Drzewny Paweł.
No. Widzę, widzę. O. Nie dostał?
On cię widzi.
To zaraz nam wyskoczy, nie? Pewnie. Ale 7 sekund. Jest, on słaby jest.
Ale możesz na niego wskoczyć.
Ha, wygraliśmy! Brawo, brawo. Nice. Udało nam się to. Udało nam się ta ręka. No to teraz ty, Igor. A w co? Aha, nie możesz się zmienić. O co chodzi?
No i co? Ja nie stałem w świnie.
No dobra, trudno, nie marudź.
Co ci na mnie gapisz? No nie gap się na mnie. No i co?
Na shifcie chodź. Na shifcie chodź.
Dobra jest.
Żeby cię nie rozpoznali. No. Na shifcie, żeby naprawdę cię nie rozpoznali, bo słabo będzie. <laughs> O, idą, idą. Idą. Za tobą. Za tobą są. No, patrz, o, widzisz? Lewo, lewo. Strzelaj. Strzel do nich. No, nie trafiłeś. <laughs>
Ha! Paweł.
Strzelają do ciebie. Chyba cię poznali już.
Ty.
No.
Ruben.
<laughs> Ruben umarł.
Ty Ruben. Ruben!
No ten ziomek naprawdę, że oni świnek nie biją, to słabo.
Ale LJ bije świnki, to ja nie wiem.
LJ.
LJ lubi Rubena, więc LJ tak...
A czemu patrz na to, jak te kowadły tak stają? Chyba, że... Aha, bo na płytkach chyba tak działa to. Na dach wejdź i postrzelaj sobie trochę w nich. Wejść ci na dach? Wejść ci na dach? Daj, pokaż. Wejść ci? Daj, patrz.
No ale się zmieni.
Ale nie możesz już.
Świnka na dachu, ludziska.
No wejdę na dach, a tu świnia latająca na dachu.
No. No to normalne, że świnie latają, nie? Czekaj, jeszcze tylko mogę raz strzelić w tego? A dobra, masz. Patrz, tu ci się ustawię. No, masz.
No tak.
No już. O. Tak, na pewno dobra kryjówka. Jeszcze 4 minuty. No, wygraną. Nie. Tylko nie spadnij przypadkiem stąd, bo umrzesz. Brawo, trafiłeś.
O, trafiłem.
No. O, umarł.
Ktoś ma cheaty.
Jak cheat. Jakie cheaty ktoś ma?
No patrz, jak strzela, ciągle trafia.
No, może jest dobry. Tam doniczka przybiegała, widziałem.
Gdzie jakiś szukający?
No poszukaj, no. A to oni mają ciebie znaleźć, a nie ty ich.
Ale ja się...
I go... No ja. Zaraz umrzesz sam. Uważaj, pod tobą jest, pod tobą. Co teraz zrobisz? Szybko! Tak, przez płotek chcesz przeskoczyć. No.
Nie wejdzie.
Skąd wiesz, że no?
Świna latająca.
Zaraz cię znajdzie i pokona, uważaj. Uważaj, zaraz klepa będzie. Pobijecie się. No, szkoda, że możesz się z melona zmienić. Patrz. Pokaż. Tu. I to. I to.
Nie mam, nie jestem melonem.
A ty nie masz, tu masz siekierkę drewnianą. Tak będziesz miał się bronić, to wiesz. Trochę słabiutko. Strzel w niego. Gdzie on poszedł?
Tam.
Tam?
No
A to jest twój kolega? Zobacz, uderz w niego. Mieczem. O, to jest jakiś, to jest zwykła doniczka. O Jezu, ktoś już ma HyperX. Ktoś już ma tą diamentową. Jeżeli chcecie więcej odcinków z moim bratem, czy nie wiem, z kimś innym, to piszcie w komentarzach z kim i zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie w ogóle więcej odcinków i w ogóle.
Ty stój!
<laughs> Strzelaj!
No.
Możesz na niego zeskoczyć, jak chcesz. O nie, nie skacz, nie skacz. Brawo. Jezu, oni są ślepi.
Biją świnię,
W tego żelaznego strzelaj, w żelaznego strzelaj.
a ja jestem...
Widzą cię, widzą cię.
Ale jestem świnia latająca.
Zauważyli cię. No właśnie.
Chyba mnie nie poznają jak świnia.
Tam złotem teraz. Ta doniczka jak się bije tam. <laughs> Zabiła kolejną doniczkę.
O, pokonałem.
Uważaj nad tobą! Uciekaj, uciekaj stąd. Uciec ci?
Nie.
Nie? A co on robi? Jakieś, nie wiem, nubki. I została ostatnie minuty.
O, no.
Jak ta doniczka ciśnie? What the fuck?
Ej, no!
Wow, uciekaj, pokaż.
Co?
Czekaj.
Nie, żeby być szukającymi.
Chcesz być, czy nie?
No, chcę być, ale ja chcę mieć TNT. Halo.
No zaraz będziesz miał TNT. Czekaj, tylko spróbuję z nim powalczyć. No. Jedziemy. I pokonamy go? Pokonamy go? Jezu, ale on ma speeda, on tą siekierkę użył. Dobry jest skubany. Pewnie ma mało HP i ucieka. Po prostu.
Nie, bo on się boi.
No ale przed tamtym nie uciekał. No ile będziesz jeszcze, ziomeczku, uciekał? W końcu cię dogonię. Ej, czemu speed mi ten wyłączył? No nie, dobra. Chyba go nie znajdziemy już. Chociaż... Haha, mam cię. No nie, nie mam. Dobra, zgubiliśmy. A nie, tam biegnie, biegnie, biegnie cały czas. To teraz tu. Znajdziemy go tu? Będzie to? Hajdery się wygrali, a ja już miał go tu. Dobra, ludziska, to byłoby na tyle. Żegnam się z wami. Był dzisiaj ze mną mój brat. No. I zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeżeli jeszcze jej nie zostawiliście nigdy wcześniej.